Linia Redmi Note czternaście już w Polsce. Do naszego kraju zawitały nowości ze stajni Xiaomi. Solidny line-up, więc każdy znajdzie coś dla siebie. Redmi Note czternaście z aparatem sto osiem megapikseli, baterią pięć tysięcy pięćset miliamperogodzin, ładowaniem trzydzieści trzy waty. Na Mediateku Helio G dziewięćdziesiąt dziewięć Ultra cieszy oko ekranem AMOLED o przekątnej sześć przecinek sześćdziesiąt siedem cala. Cena startuje od dziewięciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych. Redmi Note czternaście pięć G ma już czterdziestoopięciowatowe ładowanie i chip MediaTek Dimensity siedemdziesiąt dwadzieścia pięć, a także odporność I P sześćdziesiąt cztery. Wszystko za kwotę tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Dalej mamy Redmi Note czternaście Pro z dwustumegapikselowym aparatem głównym, procesorem MediaTek Helio G sto Ultra oraz głośnikami stereo. Cena to również tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Redmi Note czternaście Pro pięć G ma dodatkowo I P sześćdziesiąt osiem oraz ekran półtora K chroniony warstwą Corning Gorilla Glass Victus drugiej generacji. Tutaj musimy przygotować już tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Linię dopełnia Redmi Note czternaście Pro Plus pięć G za dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Co otrzymujemy w zamian? studwudziestowatowe ładowanie Snapdragona siedem S generacji trzeciej i kapitalny aparat dwieście megapikseli z A I. Ja nie mogę już doczekać się testów. Dajcie znać, który model mam przetestować w pierwszej kolejności. Podpowiedzcie coś.